To zapytaj tak, o, teraz z innej beczki. Zapytaj ich o to, czy na przykład...
Myślę, że już jest po dziewiątej.
Wiem, zapytaj ich o to, czy e, kontynuować dalej po okresie, e, po okresie w, jak gdyby tym letnim, czyli do tego dwudziestego trzeciego września, czyli do przesilenia, jak gdyby, czy kontynuować dalej wchodzenie o wschodzie do wody, e, czyli w dobie tego morsowania iść przez cały rok, czy gdzieś tam zrobić sobie przerwę?
Mhm. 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 Proszę, czy Irbis powinna kontynuować wchodzenie do wody o wschodzie, również po przesileniu w czasie tym jesienno-zimowym? Hmm. Oni mówią tutaj, że musisz zdawać sobie sprawę z tego, że to jest bardzo duży wydatek energetyczny i to zależy.
Mhm.
Jeżeli będziesz się czuła na siłach, to jak najbardziej jest na to przestrzeń, natomiast jeżeli nie będziesz się czuła na siłach, to dawać sobie tą przestrzeń na gromadzenie energii w sobie.
Tam odpuścić. Mhm. Mhm.
Bo tutaj mówią, że mimo tego, że ty nie jesteś ustrukturyzowana w tym działaniu, to jednak masz tendencję do tego, żeby się zaciąć. Że jakby nie tworzysz zdrowej struktury, tylko albo jesteś w jednym, albo się zacinasz i jakby wy, wyjaławiasz się z energii.
Jak żowię, to koniec. No. Zacinam. A czy w ogóle morsowanie jest bardzo służące mi, czy, czy raczej nie?
Mhm. Mistrzowie nauczyciele, powiedzcie proszę, czy morsowanie służy Irbis? Mm, tak, ale to nie jest to główne takie, taka rzecz, która... Że bardziej to wchodzenie do wody jest takie twoje.
Mhm. Samo wejście i wyjście, no. Ja to czuję, to wejście i wyjście.
Mhm. Mhm. Natomiast to morsowanie, tak, to jest coś, co cię zasila, ale to jest taka jakaś poboczna sprawa.
Ja na przykład czuję bardzo to wchodzenie do wody i wychodzenie nawet, tej, ta, tą taką samą chwilę z nią.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czy to połączenie moje z wodą, z tym właściwie wchodzeniem jest jak gdyby połączeniem z, z żywiołem wody gdzieś we mnie żywym.
Mhm. Mhm. Tak, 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 bo oni to od razu pokazali, że to jest twój y, y, ży- życiowy żywioł, no.
Tak? Żywioł. Mm. Mhm. A zapytaj jeszcze o tą celebrację Irbisa. Czy coś mogę zrobić, żeby w tą niedzielę, żeby jak gdyby bardziej być bliżej tej tożsamości siebie, jakaś celebracja, jakiś rytuał.
Mhm. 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 Dobrze. Jest coś, co Irbis mogłaby um, w swoje urodziny zrobić, żeby bardziej celebrować tą swoją nową, nową tożsamość. Oni mi już najpierw, jak zadawałaś pytanie, powiedzieli, że chodzi też o podziękowanie, w jakiś sposób um, celebrować to podziękowanie, tej no, że podziękowanie jakby temu, że to się wyda- wydarzyło. Jakoś tak to rozumiem.
Czy dobre będzie podziękowanie w jakiś szczególny sposób Alinie?
Mhm. Proszę, czy dobre będzie podziękowanie w jakiś szczególny sposób Alinie? E, że tak, ale tutaj Alina jakby dajesz jej bardzo dużą jakby moc w tym, a ona po prostu była tym przekaźnikiem, poprzez nią przyszło.
Jest poboczna. Mhm.
Że to jest jakby, to jest jakby twoje, żeby nie oddawać zbyt dużej mocy takiej sprawczej Alinie.
Mhm. Mhm. Wiem. Mhm.
Że to przez nią przeszło do ciebie. Że ty jesteś w tej tożsamości głównym tutaj bohaterem.
Co mogę jeszcze w tej celebracji zrobić poza podziękowaniem i uhonorowaniem tego?
Hmm. No to jest właśnie to podziękowanie, ta wdzięczność, to właśnie to, jak powiedziałaś, uhonorowanie, takie poczucie rozgoszczenia się w tym, że o, ja jestem, mhm, jestem.
Jestem.
Tak się w tym roz, rozsiąść.
Rozsiąść.
Mhm. Też mam takie poczucie, że jest w tobie jakaś nuta w, wstydu. Nie, to nie jest taki wstyd, jak my znamy klasycznie, ale jakby taka... Pierwsze, co mi przyszło, to taki wstyd, jakby troszeczkę skrępowania w związku z tym mówieniem o tym w otwartości pełnej. Um.
Mówieniu o Irbisie jako o, o części mnie duchowej, czy Irbisie o zmienionej tożsamości?
Nie, o zmienionej tożsamości w ogóle, o twojej zmienionej tożsamości, że to nawet nie ma nic wspólnego z Irbis, znaczy, no ma, ale nie pokazało mi to teraz, jeżeli chodzi o Irbis, tylko o tym, że przeszłaś tą zmianę tożsamości.
To zapytaj, jeżeli chodzi, już jesteśmy przy tej zmianie tożsamości, to zapytaj ich, czy jak gdyby ten niebinarny aspekt we mnie, czemu mi służy, jak gdyby, czy warto dać mu więcej uwagi?
Mhm. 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 Mistrzowie, nauczyciele, powiedzcie proszę, czy ten niebinarny aspekt, czy w jakiś irbisowy, czy w jakiś sposób go pielęgnować, w jakiś sposób go zasilać, jak mu dawać uwagę? Czy czemu on ma służyć? Mam to poczucie, że to ci pozwala być poza, jakby nie wikłać się w pewne, w pewne rzeczy, które wikłają się ludzie. Ja tu widzę różne takie kręgi i ty jest jakby, jesteś poza każdym z tych kręgów. No ale też jakby poza tymi kręgami jest pusto. To jest to, co przyciągnęło moją uwagę, że tu jest pusto. Że całe tłumy są w tych kręgach, a jakby poza jest pusto.
Mhm.
Widzę tam pojedyncze takie osoby.
No dobrze, jak poza jest pusto, jestem poza, to czemu to służy?
Mhm. Mhm. Mistrzowie, nauczyciele, powiedzcie proszę, czemu to służy? Czemu służy ten aspekt niebinarny?
Tak, mi najpierw pokazali, że ty tak cap-, capiesz jakąś osobę i wyrywasz, a potem, że jakby łapiesz energię, ta w ogóle energia w tym tłumie jest taka bardzo kolorowa, jakaś taka, a ta w tej niebinarności jest taka, jakby była w jakimś cieniu, nie?
Mhm.
Że życie się toczy w tych kręgach. Tam się toczy jakby życie.
Mhm.
I ty łapiesz tą energię i jakby tkasz z niej coś innego. Wyciągasz ją, jakby wyciągasz po nitce, że prze jakby w jakiś sposób ją... Um...
Zapytaj ich, czy jak gdyby to tkanie tej energii z tego kręgu, czyli wyłuskiwanie tych potencjałów gdzieś, których oni nie widzą, daje jak gdyby, nie wiesz, o co chodzi,
Mhm. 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 Nie wiem, czy to chodzi o potencjał, czy to chodzi w ogóle o przemienianie energii. To bardziej na tej, na tej zasadzie to widzę, że jakby a, zmienianie... Ja to tak czuję jakby przerabianie czegoś w coś, tak jak prujesz sweter i przerabiasz na coś innego.
influencerka. Serka, tak?
Influencerka.
<laughs> No właśnie ta.
Influencerka. Mhm.
I ostatnie w tym temacie, na razie jeszcze wrócimy do tej celebracji urodzin.
Mhm.
E, mogą jeszcze coś powiedzieć o tej celebracji urodzin, czy coś powinnam zrobić tego dnia?
Mhm. A, proszę, czy w dniu urodzin Irbisowych dobrze by było, żeby Irbis coś zrobiła? Jakaś konkretna czynność. Nie, nic mi się takiego nie pokazuje.
Okej.
Pokazuje mi się y, poczucie takiego radości i tak dalej, ale że ty jakby nie masz z tym jakby problemu, nie?
Dobra, mam, teraz zapytam o coś, z czym mam problem.
Na koniec zostawiłaś?
Tak, przed radą. Bo...
To czekaj chwilę. Co pomoże Irbisowi przejść ten pełen opór do pełnego połączenia z tożsamością? Mhm. A, mówią, że tu uwaga, coś czego nie lubisz, czas. Że to jest trochę tak, że um, jakby pokazują mi jakby ciebie i tą twoją nową tożsamość. To jest tak, że czas powoduje, że coraz bardziej się z tym stapiasz.
Mhm.
I to jest jakby czas. Że czas też po-, powoduje, że pewne rzeczy, które gdzieś tam, nawet nie chodzi o, teraz o przepracowywanie i tak dalej, że czas powoduje, że pewne rzeczy, jakaś część struktury tego oporu, on się, on się po prostu rozluźnia i, i zmienia w związku z tym, czego doświadczamy i co przeżywamy też, nie?
Mhm. Się rozpuszczają.
Bardzo ładna, yy, ładna.
Tak ładne i, i jak ten opór mimo wszystko, bo ja go czuję gdzieś tam,
Mhm.
A, widzisz.
Opór, jak gdyby mam z jednej strony tak bardzo chcę zmienić to imię w sposób urzędowy i wiem, że to jest ważne, że się podbija tą wibrację, tą energię i to połączenie, że to będzie taka, wiesz, kropka nad i, która naprawdę wiele zmieni.
Mhm. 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 Mhm.
I jak przejść ten opór, żeby to zrobić, że te wszystkie myśli, które mi przychodzą, takie wrzuty, że wiesz, że to bez sensu, że może później zmienię decyzję, że coś tam, jak, jak przejść ten opór, bo to jest taki bardzo systemowy, nie wiem, relacyjny też opór.
Mhm. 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 Mhm.
To jest dla mnie jak to
E, Mistrzowie i nauczyciele, powiedzcie proszę, jak, e, jakby tutaj ten opór, te myśli, em, do, forma, do fo-, sformalizowania tej, e, sytuacji.
do formalności.
E, oni mówią, że jakby, mm, że jeżeli jakby odczuwasz to gdzieś tutaj w środku, jakby nie czuję, żeby było jakieś przeciwwskazania jakby zewnętrzne do tego, żebyś ty to zr-, zmieniła, ale jeżeli czujesz bardzo dużo jakichś takich dysharmonii w środku, to lepiej sobie trochę jeszcze z tym poczekać, żeby poukładać się bardziej ze sobą, bo to jednak jest ta decyzja taka, żeby nie było tak, że ty zmienisz, a jednak gdzieś te wątpliwości będą cię podżerać i nie będzie takiej pełnej, wiesz, synchroniczności, tak.
Mhm. Synchroniczności.
Mhm.
By ta decyzja była taka spójna.
Mhm. Żeby to było takie, wiesz, płynne, pełne, w pełnej takiej akceptacji, e, celebracji.
Czy ja mogę w tej akceptacji jakoś zasilić tą akceptację, otworzyć się na nią?
Mhm. Mhm. Mistrzowie i nauczyciele, czy Irbis może w jakiś sposób, e, zasilić się na tą, e, akceptację? Em, Pokazują mi, że jest w tobie jakiś taki rodzaj strachu, tego, że nie zostaniesz przyjęta przez, e, to najbliższe otoczenie. Tutaj mi pokazali tą mamę, której ty mówisz, że proszę, że, że ty już nie jesteś tą samą osobą, którą byłaś i że prosisz, żeby mówiła do ciebie inaczej i że boisz się tego, że ona tego nie zaakceptuje i że to ci ludzie, którzy są tobie bliscy i tak naprawdę boisz się ich utraty, em, w jakiś sposób ciebie nie zaakceptują. I tu jest gdzieś w tym wszystkim też jeszcze strach.
To jak go przerobić?
Mhm. E, Mistrzowie i nauczyciele, powiedzcie proszę, jak sobie poradzić z tym strachem? No tutaj musi być ta konfrontacja, że jeżeli potrzebujesz tego, żeby twoja mama mówiła do ciebie w inny sposób, to gdzieś bez lęku, w takiej otwartości zaufaj, że ona to przyjmie, a jeżeli nie przyjmie, to po prostu nie przyjmie.
Że ta niebinarność stała się gdzieś tam ważnym aspektem tego wyciągania i tkania tych ludzi, bo pozwala mi zobaczyć poza tymi...
Mhm. Mhm. Tak, tylko pamiętaj, że, y, to nie, że to, y, ten lęk przed tym, że oni nie przyjmą, jest w twojej głowie, jak ze wszystkim.
Mhm. To te, oni też pokazują, że jeżeli ty jesteś z tym pogodzona, no to jakby, no to jest to, co wiesz, że nie ma jakby problemu, czy ktoś akceptuje, czy nie, bo jeżeli ty jesteś w tym pełnym zaakceptowaniu, to ty po prostu informujesz i prosisz, żeby to uszanowano.
Czy nie? Mhm. Tak. Mhm.
To nie jest tak, że ta osoba cię nie zaakceptuje i wtedy tobie wywali twoją nieakceptację, że to jest tutaj.
Wiem.
Jeżeli ty jesteś w tym, taką pokazują, to jest też takie moje wewnętrzne uczucie, bardzo zresztą miłe, że jestem w pełnej akceptacji tego, co się ze mną dzieje, to czy noszę czerwoną sukienkę, czy cokolwiek innego, to ktoś mi powie, sorry, ale brzydko ci w tej sukience.
Mhm. Mhm.
Mówię, jednak nie.
Mhm.
No.
Mhm. No ta niebinarność takie, nie, no nie jest psikus, ona jest tutaj zasadna według mnie.
Nie interesuje mnie twoje zdanie. Mhm. No.
To ostatnie pytanie o tą niebinarność. Zapytaj, zapytaj o te końcówki. Czy jak gdyby zmiana języka gdzieś tam e, też między innymi.
No, ja już czuję te końcówki u ciebie od jakiegoś czasu.
Czy zamienne na przykład?
Mhm. O końcówki i o zaimki, które podkreślą niebinarność irbisową. Mówią, że musisz sobie zdawać sprawę z tego, że to będzie jakby trudne do przeforsowania.
Mhm.
I czuję tutaj bardzo duży opór w ogóle wszystkiego, całe w ogóle wszystkiego, jeżeli chodzi o zmianę przede wszystkim na neutralne końcówki, ale też mam takie poczucie.
Może zamienna albo
Mhm.
czasami ludzie mówią o mnie w formie on.
Mhm. Mm. Mistrzowie nauczyciele, pokażcie mi, jak tutaj Irbis ma się z tą z zmianą zaimków, końcówek. Mhm. Ja tutaj czuję, że jakby jest w tobie, że jest tutaj, coś się z tego lęgnie.
Lęgnie się powoli.
Coś się z tego lęgnie, ale to nie jest jeszcze moment, żeby się z tym wychylić do przodu, tak.
Jeszcze nie wiadomo. To nie jest jeszcze moment wychodzić. Chyba muszę najpierw jak gdyby pogodzić się z Irbisem i z tymi innymi rzeczami.
Że ty masz jeszcze bardzo, tak. Mhm. Ja czuję, że ty jakby tutaj się lęgnie, ale że sama jeszcze nie jesteś w pełnej gotowości na to i sama bardzo, nie bardzo jeszcze, ale ja już też czuję te końcówki um, u ciebie od jakiegoś czasu.
I że jak się tak. Mhm. Co jest ciekawe, nie tracę na kobiecości. To jest w ogóle fajne w tym wszystkim.
Wiesz, to kwestia perspektywy. Mistrzowie i nauczyciele, czy macie dla Irbis jakąś poradę? Przyjmujemy poradę dla Irbis. Ale też pokazują, że ty bardzo dużo buntujesz się na osoby jakby najbliższe. Że jak, jak kładziesz te zasieki swoje, to największe zasieki, im bliżej ktoś jest, tym większe zasieki.
Wiesz,
I że chętnie przyjmujesz od kogoś, kto nie jest tak blisko pewne rzeczy, w jakiś sposób jest ci to łatwiej przyjąć, ale nie wiem, o co jakby chodzi, jaka jest tego przyczyna.
Jest jakiś lęk przed takim pełnym mm, otwarciem się, tak.
Otwarciem się.
Że im ktoś jest bliżej, tym bardziej się boisz tego, że ci tutaj pora, pora, porani cię.
Odwrócenia.
I dlatego jakby są te zasieki. I chętniej przyjmujesz przez osób, które jest mniejsze prawdopodobieństwo, że cię poranią. Jest tak, że ci ludzie, którzy gdzieś tam się do ciebie zbliżają, żebyś ich do siebie dopuszczała, bo oni też ciebie uzdrawiają, nie tylko ty jesteś uzdrowicielką, ale ludzie, którzy przychodzą bardzo blisko do ciebie, też uzdrawiają ciebie i musisz na to pozwolić. Tak, to jest takie coś, że ty bierzesz tą na siebie też rolę uzdrowicielki. Rolę uzdrowicielki, że ty, że ty uzdrawiasz innych. I jakby jesteś zapatrzona też w tą rolę.
Żeby bardziej odpuścić płynność.
Natomiast nie widzisz, nie widzisz też tego, że przychodzą do ciebie ludzie, którzy nie mają takiej mocy uzdrawiania jak ty, ale też uzdrawiają ciebie.
No.
Bardzo piękny przekaz. Dziękuję wam, mistrze i nauczyciele, mistrzowie nauczyciele. Dziękuję w ogóle za to, że mam ten dar i w pełni chcę się na niego otworzyć, więc jestem w otwartości. Niech przychodzi wszystko, co może przyjść, niech zaistnieje wszystko, co może zaistnieć, abym w pełni zanurzyła się w swoim darze czytania z kronik Akaszy, czytania z przestrzeni, czytania z energii, w pełnym jasnowidzeniu, jasnosłyszeniu, jasnośnieniu, jasnoczuciu. Jestem w pełni otwartości na ten dar. Niech służy mnie i wyższemu, mojemu wyższemu dobru i wyższemu dobru wszystkich innych istot. Okay.
Bardzo ładnie popłynęło później.
Mhm.
A nie podotykało też.